Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj mamy 26 sierpnia 2023 roku, sobota. Jestem po pierwszej nocce w życiu w schronisku i fajnie. Co jest najfajniejsze? Widok. To jest coś przepięknego, obudzić się, mieć taki widok za oknem. Teraz aktualnie stoję na tarasie. Tam pada. <laughs> Tam nie idziemy, my idziemy w drugą stronę. Tam byliśmy wczoraj. Naprawdę fajny, mega klimat. Wczoraj wieczorem jeszcze była gitara, była mandolina, były śpiewy, był przepiękny zachód słońca <laughs> i zaczęło padać. Godzina 9:15, wyruszymy na szlak czerwony w kierunku Śnieżki. Trochę mży, ale akurat czarna chmura nadeszła nad nami. No i sobie pada, ale nie na tyle, żeby zakładać jeszcze płaszcz przeciwdeszczowy. Ja już się zamieniłam w pomarańczowego krasnala. No niestety pada trochę bardziej, a nie chcę cała zmoknąć, bo mamy 17 km dzisiaj. Miejmy nadzieję, że wyjdzie słoneczko i będzie fajniej. Bo jak na razie to nic nie widać oprócz mgły i jakieś 10 metrów w przód. Ale widać za to, jak chmura pomyka. Wielki Staw jest największym jeziorem górskim Karkonoszy, wypełniającym znaczną część kotła polodowcowego. Głębokość to 24,4 metra. Strome ściany kotła osiągają ponad 180 metrów wysokości. Na dole widać schronisko samotnie. Po lewej stronie u góry widać schronisko to pomarańczowe Strzecha Akademicka. No samotnia ma swój urok, jest nad stawem, w kotle tak jakby. <laughs> Piękny widok. Pogoda w górach jest nieprzewidywalna i bardzo zmienna. Mamy godzinę 11:25. Nie pada, jest słoneczko, wychodzi za chmurek. Jest piękny widok. Jest i ona, Śnieżka. Wel Śnieżynka.
Widzę, że mamy dwie drogi na nią.
Tak, mamy dwie drogi i wybieramy oczywiście tą bardziej stromą.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak. No to pierwszy przystanek na podejściu pod Śnieżkę. Stromym wejściem. Taki widok.
Pogoda ładna się zrobiła. Niesamowite jest to, jak te chmury się rozwiały. Jak tam? O, pierwsze co to telefon, nie ma tu zasięgu. Idziemy. No, serduszka. Jakiego ty masz kochanego męża. Widok z tarasu widokowego. Już na czeską stronę. Pięknie, pięknie się odsłoniło wszystko idealnie w czas. Trafiło. Karkonoski spodek tuż, tuż. A oczywiście Instytut Meteorologii. O, w Czechach można sobie wysłać pocztówkę pocztą ze Śnieżki. Czeska knajpka. Ale wiecie, co jest najśmieszniejsze? To, że na dole przy Śląskim Domu jest napisane, że restauracja i WC jest nieczynne. No to jest czynne. I WC, i restauracja. Także nie ma to jak dorobić się na kłamstewkach i bulić w 4 złote za WC. No i jak się czujesz po zdobyciu Śnieżki?
Myślałam, że lepsze wrażenie będzie.
W sensie?
No, ten kilometr był prosty.
No widzisz.
Obstawiałam, że przynajmniej 9 stacji postojowych, a były dwie.
A był... No, widzisz? Nie taki diabeł straszny, jak go malują. Śnieżka już za nami i pogoda się popsuła. Przyszła chmura i już nie widać tak ładnie, jak trafiłyśmy idealnie w okno pogodowe. Ale tutaj za to jeszcze widać fajny widoczek, fajny taras widokowy. Jest super. W sumie jestem na 1423 metrze, a Śnieżka ma 1603, więc taki jest ekspozycja 200 metrów do góry i krótki szlak, więc jest dosyć stromo. Tipi! Nieskończone. No jeszcze 5 kilometrów musisz dać radę. Dasz radę, co nie?
No, nie mam wyjścia.
Przełęcz Okraj. I oni tutaj mają wyciąg. I dotarłyśmy na schronisko na przełęczy Okraj. Jak ludzie XXI wieku szukają internetu, wchodzą na ławkę. O, proszę.
Jak żyć, jak żyć, panie prezydencie? Halinek już umyty. Zadowolony, jeszcze nie, bo głodny, ale tutaj idę do browaru. Zjem coś, wypiję coś i można iść spać. <laughs> Można biesiadować dalej. Piwo w czeskiej knajpie z takim widokiem. Patrzcie, to jest prawdziwy klimat.
I ty powiedz mi, że ty przez 3 tygodnie wyjazdu śpisz na takiej poduszce.
No. Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj mamy 27 sierpnia 2023 roku, trzeci dzień wędrówki. Jesteśmy na przełęczy Okraj, ale z uwagi, że to już jest trzeci dzień, to odpuszczamy i jedziemy do Karpacza busem.